Tak się cieszę, że przyjechałem na ranczo. Jestem pewna, że z tobą i Weroniką nie będę się czuć samotna. Na pewno. Może teraz Weronika choć trochę się rozchmurzy. Nie martw się. Piekę jej ulubione ciasto. Ty przybierzesz na wadze, a Weronika stanie się milsza. O Wilku, mowa. Jak się masz? Siadaj. Witaj na ranczo. Wyglądasz przepięknie. To ty pięknie wyglądasz. Zapomniałam, że choć jesteś siostrą bliźniaczką Laury, bardzo się różnicie. Mam spaloną skórę od słońca. Tutaj ciało szybko się starzeje. Prawda? Wy się nigdy nie zestarzejecie. Szkoda, że nie ma z nami Laury, bo wspominałybyśmy dawne czasy. Byłoby wspaniale, ale Laura postanowiła służyć Bogu. Po takich przeżyciach każdy by się zmienił. Oby w końcu znalazła szczęście. Mam nadzieję, że Lauże jest dobrze przy Bogu. Oby nigdy nie była szczęśliwa. Zawsze kiedy dzwoniła, mówiła, że Daniel to Pius. Położę się. Jestem stary i zmęczony. Bardzo się cieszę, że przyjechałaś. Descansa. Ja Jest bardzo chory. Tak. To serce. Biedny. Długo tu zostaniesz? Jeśli mi pozwolicie, chciałabym tu zamieszkać. W Acapulco czuję się bardzo samotna. Zostań jak długo zechcesz. Ale ostrzegam, życie na ranczu nie jest takie przyjemne. Odkąd wujek się rozchorował, nigdzie nie wyjeżdżam. Cały czas spędzam tutaj. Nie zamierzasz wyjść za mąż? Jesteś taka piękna i elegancka. Chciałabym się zakochać, ale nie wyjdę za byle wieśniaka. Chcę mieć koło siebie boskich facetów. Na moim poziomie. Pojedź do stolicy. Tam na pewno jakiegoś znajdziesz. Stolica jest doskonała, ale mnie interesuje coś w stylu Acapulco. Tam dopiero są przystojni i bogaci mężczyźni. No to wybierz się tam. Ja zaopiekuję się wujkiem. Mam nadzieję, że pod moją nieobecność nie zajmiesz mojego miejsca w tym domu. Żartowałam. Pragnę pojechać do Acapulco, popluskać się w morzu i poznać przystejnie. Coś mi mówi, że znajdę tam odpowiedniego kandydata.